Witajcie moi kochani w piętnastym odcinku z kalendarzem adwentowym. Dzisiaj otworzymy sobie kolejne okienko, które znajduje się o tutaj. Tutaj mamy bałwanka. Złożę go i wracam do Was. Zbudowany bałwan wygląda tak. Mam pomarańczowy szalik, czarodziejską czapkę. Nie ma twarzy. Prezentuje się całkiem elegancko, jak na bałwana. Na naszej stronie prezentuje się tak, a tutaj pozostałe rzeczy z okienek. Już całkiem sporo, całkiem ładna scenka wychodzi. Więc do zobaczenia jutro. Pa, pa!